Dzień dobry. W tym tutorialu omówię, jak tworzyć katalogi z ulubionymi produktami. Funkcjonalność ta bardzo przyspiesza tworzenie zestawienia. Rozpocznę projekt funkcjonalności, natomiast produkty ulubione mogę dodawać do katalogów w każdym rodzaju tworzenia projektu. Wybieram rodzaj serii, klawiszowa i wybieram ramkę do pierwszego zestawu. Mogę tworzyć ulubione katalogi z ramkami, ale ze względu, że nie jest ich bardzo dużo i praktycznie w każdej instalacji mam różne krotności ramek, więc dla mnie wydaje się to zbędne. Po wyborze ramki mam już widok elementów funkcjonalnych, ale żeby odnaleźć właściwe produkty, które chcę dodać do ulubionych, skorzystam z filtrów. Wybieram łączniki klawiszowe i teraz klikając w gwiazdkę przy danym produkcie, dodaję produkt do ogólnego katalogu ulubionych. A klikając w ikonę folderu, mogę dodać go do określonego folderu. Wybieram folder 1. I podobnie robię z innymi grupami produktów. Wybieram te produkty, z których korzystam najczęściej. Teraz resetuję wszystkie filtry i przechodzę do folderu ulubionych 1. I widzę wszystkie zdefiniowane przeze mnie ulubione produkty, które wystarczają na większość moich zestawień osprzętowych. Zdefiniowany katalog ulubionych jest dostępny we wszystkich sposobach tworzenia projektu. Nie muszę ponownie ich definiować. Przechodząc do folderu ulubionych 1, znajdę tam moje produkty.